Dzień dobry, kochani. Słuchajcie, zrobię Wam smaka. Zawsze Was witam z tarasu naszego, więc stwierdziłam, że dzisiaj przywitam Was z centrum naszego ogrodu. Słuchajcie, będę teraz żarła najdroższe warzywo świata. Słuchajcie, ale pewnie słychać, jak mielę. Szybko Wam powiem, o co chodzi. Część z Was pewnie o tym wie, ale myślę, że większość nie wie, że w Polsce dziko rośnie coś, co jest najdroższym warzywem świata. I mówię teraz całkiem serio. I mam na myśli, słuchajcie, pędy chmielu. Teraz jest moment, kiedy pędy chmielu puszczają, znaczy pojawiają się w największej ilości i są teraz jadalne i smaczne, bo są mięciutkie i można z nich przyrządzić różne potrawy. No i słuchajcie, ludzie traktują to jako chwast, a to jest, słuchajcie, polski szparag. Przynajmniej tak na to mówią, podobno. Kilogram, słuchajcie, tych pędów kosztuje, uwaga, cztery tysiące euro. Coś ci się, koleżanko, pomyliło. Tysiąc euro. Naprawdę, więc ja tutaj mam, słuchajcie, tak burżuazyjską kolację. Słuchajcie, tak wygląda bogactwo. Generalnie mogłabym zostać milionerem, gdybym je sprzedawała. Problem polega na tym, że nie ma ich zbyt dużo tutaj. Znaczy jest sporo, bo mamy bardzo dużo chmielu, ale one po prostu rosną. Jezu, chyba się oplułam. One po prostu rosną w małych ilościach i trzeba się nałazić, żeby je pozbierać. A poza tym, słuchajcie, no w Polsce nikt mi nie zapłaci cztery tysiące euro za chwasta. Tyś jest cztery tysiące euro. Tysiąc euro! W każdym razie, słuchajcie, jeżeli chcecie spróbować pędy chmielu, polecam z całego serduszka, bo są przepyszne. Naprawdę smakują trochę jak szparagi, trochę jak karczoch. Mm, coś takiego. Wlazło mi w zęby. Musicie się przejść, słuchajcie, gdzieś w jakieś takie bardziej dzikie miejsca, chyba że macie chmiel u siebie w ogrodzie. No i słuchajcie, teraz jest jeszcze dobry moment, że możecie zbierać pędy. Musicie znaleźć, słuchajcie, takie miejsca, gdzie wiszą takie suche pnącza i y, musicie spojrzeć, słuchajcie, na ziemię i zobaczycie tam takie małe pędy wystające i możecie je śmiało, słuchajcie, urywać, myć, a później, słuchajcie, rzucać, nie wiem, na patelkę i zrobić sobie, tak jak ja z nimi, przepyszną jajecznicę. Możecie sobie je ugotować, możecie je, słuchajcie, zrobić z nich zupę, no po prostu różne rzeczy. I ja w ogóle teraz jestem zafascynowana dzikim jedzeniem. Pozwólcie, że skończę jeść i zaraz do Was wrócę, bo jest takie ciepłe i pyszne. Już Wam powiedziałam trochę. Mm, mm, mm.
Dobra, słuchajcie, nażarłam się jak świnka. Przepyszne, słuchajcie, przepyszna jajecznica, po prostu jeszcze swojskie jajka do tego to jest w ogóle, no po prostu niebo w gębie. Słuchajcie, ja w ogóle jestem ostatnio bardzo zajarana dziką roślinnością jadalną, która jest zapomniana przez nas, bo tak naprawdę kiedyś jadło się ją po prostu na co dzień, a dzisiaj uważa się ją za e, jedzenie takiej rzeczy, uważa się za dziwactwo, a słuchajcie, mnóstwo roślin, które możecie znaleźć dziko rosnące. Dziko rosnących roślin możecie znaleźć dużo, <laughs> które są jadalne. Jest ich bardzo <laughs> dużo. To było idealne zdanie, słuchajcie, według Katarzyny. Tak, słuchajcie, jest mnóstwo takich roślin, które możecie śmiało jeść, które są przepyszne, które możecie dorzucać do tego, co jecie na co dzień, które możecie jeść sobie idąc po prostu przez las i zżerając. Na przykład teraz macie dobry moment na jedzenie liści bukowych na przykład. Tylko nie pomylcie ich z grabem. Możecie sobie po prostu iść przez las bukowy i, i gryźć liście jak sarna. Dopóki są młode, bo później robią się twardsze i chyba gorzkie, jeżeli dobrze pamiętam. W każdym razie, słuchajcie, od czasu do czasu pokażę Wam takie ciekawostki. Jeżeli chcecie więcej na ten temat, to serdecznie polecam Was, pewnie wszyscy znacie, ale polecam Wam, e, polecam Was, Was też polecam. <laughs> Polecam Wam Łukasza Łuczaja, bo on mówi o tym najwięcej. Ma też fajne książki, w których możecie znaleźć informacje na temat wielu fajnych roślin, które możecie szamać. Dzięki temu, że gdzieś tam przez przypadek pojawił mi się filmik pana Łukasza, dowiedziałam się, że teraz jest dobry moment właśnie na zbieranie pędów chmielu, więc pobiegłam spróbować. Żarłam już chyba z pięć razy i zeżarłam wszystkie pędy z naszego ogrodu chyba. <laughs> U nas akurat nie ma ich za dużo, bo jest takie miejsce, gdzie, gdzie jest chmiel, natomiast poza naszym ogrodem jest tego pełno, bo w naszej okolicy jest generalnie dosyć dużo chmielu, więc naprawdę można sporo tego uzbierać. Także gdybym chciała być bogata, to mogłabym zbierać chmiel i wysyłać nie wiem gdzie, ale nie chcę, bo życie jest zbyt krótkie na to, żeby myśleć tylko o pieniądzach. No więc słuchajcie, ale jak wy chcecie, no to polecam serdecznie. cztery tysiące euro za kilogram, drogą nie chodzi.
Cztery może nie, ale tysiąc już tak.
No, także w każdym razie zachęcam Was do zapoznania się z tematem, bo naprawdę mnóstwo dzikich roślin. Nie tylko dzikich, też takich, które uważamy za mm, ozdobne. Na przykład e, nasturcja chociażby, tak? Najprostsza rzecz, którą mamy w ogrodzie, najczęściej nikt jej nie je, a kwiaty są przepyszne, są takie lekko ostre, trochę jak rzodkiewka, e, chociaż moim zdaniem są chyba smaczniejsze nawet niż rzodkiewka. Do sałatki, no ta sałatka jest po prostu piękna, jak się dorzuca do niej kwiaty, więc polecam z całego serduszka. I tyle na temat drogich i dzikich warzyw, roślin. Właściwie nie wiem, czy można je nazwać warzywem. <clears throat> Słuchajcie, dzisiaj zabieram się za małą łączkę kwietną, czyli za tą, którą mamy w ogrodzie warzywnym, a w kolejnych dniach będę za, za Zajmowała się tą du- dużą, mam nadzieję. Więc stwierdziłam, że ten film wyjątkowo dodam jeszcze raz w tym tygodniu, ponieważ wydaje mi się, że do końca przyszłego tygodnia, jest nie, dzisiaj jest niedziela, ja prawdopodobnie ten film wrzucę w środę, czyli wysiewałam tą łączkę e, trzy dni temu, tak? I stwierdziłam, że jeszcze w tym tygodniu pewnie coś zrobię, więc nie chciałabym tego filmu takiego bardzo długiego później wrzucać, więc pomyślałam, że podzielę go na dwa i wyjątkowo wrzucę dwa w tym tygodniu. Może czasami się mi coś takiego zdarzy, jeżeli uda mi się coś nagrać i jeżeli rzeczywiście będę miała więcej pracy takiej, którą będę mogła Wam pokazywać. Więc w tym tygodniu jest wyjątkowo film, słuchajcie, w środę. Jeżeli takie coś się będzie zdarzało, to będę dawała Wam znać na Instagramie, na Facebooku i będę wrzucała posty na YouTubie, żebyście wiedzieli o tym. No i słuchajcie, dzisiaj zabieram się za wysiewanie roślin małych, niskich takich. Znaczy nie wszystkie będą całkiem niskie, ale na pewno nie będą takie, wiecie, jak kosmosy na przykład. Bo kosmosy rosną dosyć wysokie, chociaż, chociaż, chociaż oczywiście zależy które, no bo są też odmiany niższe. Natomiast ja mówię o tych takich, wiecie, wielkich, pięknych, przepięknych, które będę miała na łąki, łące kwietnej numer dwa. No więc słuchajcie, jaki jest plan? Pokażę Wam to już tam w miejscu, gdzie będzie łąka. No więc tak, słuchajcie, jesteśmy w miejscu, gdzie będzie nasza łączka kwietna numer jeden. To jest to miejsce, w którym już łąka kwietna rosła, natomiast ja w tym roku ją zmieniam. Możecie zobaczyć film na ten temat, gdzieś tu Wam wrzucę. Nigdy nie pamiętam, z której strony to się pojawia. Natomiast ja ją postanowiłam zmienić. Tam w tamtym filmie się wszystkiego dowiecie. Co to było? I słuchajcie, plan jest taki, że muszę ją tylko jeszcze sobie teraz, widzę, troszeczkę wyczyścić, bo gdzieniegdzie jeszcze się jakieś tam pojawiły chwaściki, więc zaraz to szybko ogarnę. I plan jest taki, słuchajcie, żeby wysiać takimi plackami kwiaty, bo na początku myślałam, czy by ich nie wymieszać, ale potem sobie pomyślałam, że jeżeli będą takie kwiaty, które mi się naprawdę spodobają, to będę je wyraźniej widziała, jak będą w takich kępkach. Będę mogła, słuchajcie, o, ślimaka widzę. Mhm, mhm. I co teraz? Jak nie zginie, to źle, jak zginie, to też źle. Zaraz się zastanowię, co z nim zrobić. Ale nie powiem Wam, co z nim zrobiłam, bo jak nie zrobię, tak i tak będziecie na mnie krzyczeć. <laughs> Tak, taki jest plan i mam tutaj takie rośliny przeróżne jak, zaraz Wam powiem, co mam. W sumie najpierw Wam szybko powiem, a potem się zabiorę do pracy. Mam tutaj, moi drodzy, takie rośliny jak. To jest mak, który dostałam od Basi. Mak, stwierdziłam, że będzie spoko, chociaż on też rośnie z reguły wysoki, ale niech będzie. Maciejka, wiadomo, Maciejka musi być. Eee, to nie ma być tu, to jest żagwin, to nie tu. Tu jest, słuchajcie, co to jest? Żeniszek meksykański, on rośnie malutki, ale on też nie miał być, być chyba tutaj, ale niech będzie. Dalej, zatrwian wrębny, niech będzie. Zatrwian wrębny, niech będzie. Zatrwian wrębny, podzielę to jakoś. Tu, moi drodzy, mam Co to jest? To jest trzydzieści pięć centymetrów rabata. Dzwonek karpacki. Niech będzie. Tu mam, słuchajcie, wieczornik damski. Czemu to ma być? A niech będzie w sumie, czy nie? Nie, to nie tu. Tu mam, słuchajcie, Smilek Pierrot Red. Ja sprawdzałam na internetach, to jest chyba taki, mm, nie pamiętam jaki kwiatek. Smilek Pierrot White. I słuchajcie, Kosmos Onentek Cupcakes White. To są e, nasiona, które dostałam od Basi. Kosmos Onentek Cupcakes Blush i Kosmos Onentek Sensation Purity. Sklejam dla Was film i właśnie do mnie dotarło, że mówiłam, że kosmosy są wielkie i nie będę ich wysiewała, po czym je wysiałam. Dalej, haber bławatek. To jest co? Nemezja. Zatrwian wrewny. Jest tu sporo tego zatrwianu. Eee, werbena zwisająca to nie tu. Coś źle, źle te nasiona sobie widzę tutaj. Słuchajcie, ogarnęłam. Smagliczka nadmorska. A to nie jest bylina? Nie. E, ubiorek okółkowy. Maciejka znowu. I teraz słuchajcie, tu mam tak. Haber, haber, haber. To są różne habry. E, tutaj są nasionka i teraz nie pamiętam, to były chyba kosmosy jakieś. Nie, co ja gadam, to jest tytoń. Tak? Nie, to coś innego musi być. Bo to od Basi oczywiście nie wzięłam sobie karteczki. E, to też, no generalnie tu są nasiona, które dostałam od Basi, których nie ogarnęłam, ale tu widzę, że to są chyba głównie kosmosy. Tak mi nasionka się przynajmniej kojarzą różnego rodzaju. Tutaj mamy, słuchajcie, haber, haber. I tu jeszcze mamy czarnuszkę. Ale to nie wszystko oczywiście, bo do tego będą różne aksamitki. I będzie to, słuchajcie, taka aksamitka jak rozpierzchła, wąskolistna, niska wielokwiatowa, bolero, red marietta. A to jest rozpierzchła, to chyba będzie ta sama, czy nie? Nie, inna. Nie. No inna. E, red marietta, nasturcja. No i generalnie dużo różnych kwiatów. Słuchajcie, wyczyszczę to teraz szybko, rozgrabię i zabieram się za wysiewanie. I trzymajcie kciuki, żeby nam to pięknie tu wyrosło w tym roku. A później w kolejnych filmach, nie wiem jeszcze czy następnym, czy może dalej, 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 będę się brała za tą większą i tam, słuchajcie, to będzie obłęd, jeżeli chodzi o rodzaje kwiatów. Muszę na chwilę usiąść, słuchajcie, bo się przeliczyłam z moimi możliwościami. Jest dzisiaj, który dzisiaj jest? siódmy kwiecień i Było dzisiaj dwadzieścia siedem stopni w cieniu u nas, e, więc było tak ciepło, że ja nie mogłam, słuchajcie, wyjść tutaj wcześniej. E, I teraz jak wyszłam, to jest taka ilość komarów, że jest po prostu tragedia. Nietoperz! Ha! Dawno nie widziałam nietoperzy, ale lata skubany. Łap te komary! Łap! Zjadają nas, słuchajcie, w tym roku już trzy kleszcze złapałam, więc generalnie komarzyca i kleszczyca nas w tym roku, słuchajcie, zniszczą. Em, w każdym razie dzisiaj jest niedziela, siódmego kwietnia, dwadzieścia siedem stopni. Wiem, w niedzielę się nie pracuje,
Boga w sercu nie ma!
ale ja niedzielę traktuję jak każdy inny dzień, słuchajcie. E, bo moje życie jest za krótkie, żebym <laughs> miała kiedy odpoczywać. E, słuchajcie. Mm, e, o Boże, ja się zmęczyłam. Jest mi tak gorąco, że po prostu, a jest godzina już, godzina, słuchajcie, jest dziewiętnasta, a jest nadal gorąco, więc, e, siódmego kwietnia, prawie trzydzieści stopni, a ja umieram z gorąca i e, nie wchodzę w ten temat. Dobra, słuchajcie, mm, porozkładałam sobie już nasionka, mniej więcej, i pomyślałam sobie, że w sumie niespecjalnie tutaj jakoś się zastanawiałam nad tym, po prostu je rozrzuciłam, mniej więcej patrzyłam tylko na to, żeby te wyższe były bardziej w środku. No i słuchajcie, lecimy, zobaczymy, jak to wszystko potem urośnie. Słuchajcie, piękne jest teraz to, że już jest na tyle długo jasno, że można działać wieczorami. Słuchajcie, ja to rozgrabiłam sobie wszystko i teraz będę wysiewała. Tu mamy tak, Haber, Blue Boy od Basi. Ja pamiętam tylko, że te są od Basi. Dostałam jeszcze jedną pakę nasion, ale tamte nasiona przeznaczę na mm, tą drugą łączkę. Także słuchajcie, tak tutaj tych nasionek jest dosłownie parę sztuk, więc ja je sobie tak porozrzucam delikatnie. Ja tej łąki nie będę w ogóle... Mm, o Jezu, komary. Nie będę jej później już, wiecie co, grabiła, tylko ją przyklepię sobie, myślę, że deską, żeby te nasionka tutaj po prostu potem nie odfrunęły. No i podleję. Jest bardzo ciepło. Jezu, jest, jest niewiarygodna ilość komarów. No w kwietniu tyle komarów chyba jeszcze nie widziałam. Po prostu tragedia. To będzie trudny rok, coś czuję, jeżeli chodzi o robactwo. No im cieplej, tym gorzej. Dobra, to będę wkładała do środka. Ja się niby popryskałam, ale coś czuję, że to niewiele pomoże. Eee, tararara. Mam nadzieję, że to wszystko pięknie wyrośnie. Zobaczymy. To jest, słuchajcie, test. Jeszcze nie robiłam nigdy takiej łąki. Zawsze miałam nasiona takie, wiecie. No i tu nie wiem, co to jest, ale zaryzykuję, słuchajcie. E, <laughs> nie mam pojęcia, co to są za nasiona. E, <laughs> na pewno wiem, że są to na pewno jakieś jednoroczne, bo wzięłam tutaj tylko jednoroczne. E, Basiu, okaże się, słuchaj, jak już wyrośnie, co ja tutaj w ogóle sieję. <laughs> Tutaj co? Tutaj wiem, że jest, niektóre są podpisane, a niektóre miały po prostu numerki i miałam całą listę. I nie wzięłam tej listy ze sobą, no bo po co? No. Na razie tu są głównie chabry i wydaje mi się, że kosmosy. I teraz pytanie, czy to nie są te wysokie? Się okaże, najwyżej będą wysokie. E, tutaj jest, w tym miejscu tak dużo tych torebeczek rozłożyłam, ponieważ tutaj jest po kilka nasionek, e, więc one się zmieszczą w tym miejscu wszystkie razem spokojnie. Ja w ogóle od razu mówię, że mm, ja nie, niespecjalnie zwracam uwagę na nazwy, dlatego ja po prostu się nie przejmuję, ale mnie gryzie. Nie przejmuję się, słuchajcie, tym, mm, tu są, są, tutaj są tak maleńkie nasionka, że nie mam pojęcia, jak to w ogóle wysiać, słuchajcie, czy to w ogóle wyleci? Prawdopodobnie jest jakiś tytoń chyba, nie? Bo jak takie malutkie, to może być tytoń. Dobra, wyleciało. Ja po prostu nie przywiązuję jakiejś specjalnej uwagi do nazwy, bo jak mi się podoba jakiś kwiat, to ja później po prostu zbieram sobie z niego nasiona i sobie piszę na przykład cynia róż. <laughs> Albo piszę sobie cynia róż ta, która mi się podobała. <laughs> Więc ja w ogóle, jeżeli chodzi o nazwy, oczywiście takie podstawowe pamiętam, tylko chodzi mi bardziej o odmiany, że z reguły nie mam pojęcia, co jest czym. Ale to tylko nazwy, słuchajcie. Ała! Nietoperzu, wracaj. To tak samo, słuchajcie, jak w mojej pracy. Ci, co nie wiedzą, ja się zajmuję krawiectwem historycznym. W mojej pracy jest tak, że dużo rekonstruktorów się spiera o nazewnictwo niektórych ubrań, bo są różne nazwy na te same ubrania. I ja się zawsze z tego bardzo śmieję, bo tak naprawdę kwestia jest tego, żeby to było dobrze, słuchajcie, wiecie co, uszyte i dobrze zrekonstruowane, a nazwa to jest tylko nazwa. I właśnie czasami są takie różne spory na ten temat, a ja zawsze mam tak, że co, jakie to ma znaczenie? Nazywa się jak nazywa, a najważniejsze jest to, że to ma wyglądać. Oczywiście sama używam nazewnictwa, natomiast nie mam problemu z tym, że ktoś nazywa to w, w inny sposób, o to mi chodzi. Tak samo jak z kwiatami, wiecie, niektórzy na aksamitki mówią śmierdziuchy i inne takie. Nie mam innych przykładów. Jeżeli nie, nie oglądaliście tego filmu, chodzi mi o to, że ja w tym roku postanowiłam sama wybrać kwiaty, które będę wysiewała na wszystkie łąki kwietne, a w tym roku będą już u nas dwie. To jest pierwsza. Tutaj wcześniej, tak jak mówiłam, już była łączka kwietna, znowu jakieś malutkie nasionka. Tutaj wcześniej była łąka kwietna wysiewana z nasion takich, wiecie, kupnych, takiej mieszanki. Natomiast po kilku latach taka łąka się robi po prostu niezbyt piękna. I teraz muszę tu zagrabić, słuchajcie, bo nabałaganiłam sobie trochę tymi buciorami, ale musiałam tam wejść jakoś. Dobra. Lekko, tylko żebym nasionek tamtych nie ruszyła. No i po prostu stwierdziłam, że w tym roku spróbuję trochę inaczej, bo już musiałam tą łączkę po prostu, wiecie co, poprawić troszeczkę, bo była już po prostu nieładna. Głównie same chwasty tu rosły i jakieś trawska, a kwiatów praktycznie nie było. Aksamitka, słuchajcie, rozpierzchła.
Lećcie nasionka. Siejcie się. Teraz powinnam wam zaśpiewać e, jakąś ludową piosenkę, ale nie mam pomysłu jaką. Jak będę mak siała, to wam zaśpiewam. Ale to nie będzie jeszcze biały głos. Dobra, nigdy nie wiem, jak dużo tego wysiewać, więc wysiewam zawsze za dużo. Ale co tam? Lepiej więcej niż mniej. Teraz Maciejka. No i właśnie taki jest plan. Nie mam pojęcia, co ja mówiłam właściwie, ale taki jest właśnie plan, żeby wszystko ładnie tu rosło. To postanowiłam zrobić sama mieszankę. To w sumie, słuchajcie, Maciejkę to ja mogę wysiać właściwie sobie wszędzie, bo ona, Maciejka jest taka... A! Leć, Maciejeczko. Maciejka jest taka, że ona rośnie takimi pojedynczymi kwiatuszkami i ona pięknie będzie wyglądała właściwie wszędzie. Ja ją chyba rozsieję tu w ogóle wszędzie. Zaraz sobie ją jeszcze posieję tam dalej. Fiesta, aksamitka, fiesta. E, to w ogóle te nasiona są wa- ważne są. E, no i, i taki właśnie jest plan, żeby w tym roku spróbować samemu wysiać i wybrać takie rośliny, które chciałabym mieć po prostu tutaj na tej łączce. Nie wiem dlaczego, ale mam wrażenie, że to nie do końca jest ta mieszanka, którą ja sobie naszykowałam. Jest szansa, że wzięłam inną mieszankę niż miałam wziąć, <laughs> ale to nie szkodzi, bo te roślinki są e, równie piękne, więc tamtą mieszankę wysieję po prostu na inne rabaty, jeżeli się okaże, że rzeczywiście źle wybrałam.
Oczywiście, że jest to inna mieszanka, mia-, znaczy mieszanka, inne nasiona, które miałam naszykowane na tą łąkę, e, leżały w drugim kartonie. <laughs> Więc wysiałam zupełnie inne <laughs> rzeczy niż miałam wysiać. Kill me, please.
Siałam rutę, siałam, miętę siałam, lelię. Tak właśnie śpiewam białym głosem. <laughs> Powiem wam szczerze, że już się nie mogę doczekać, aż wam nagram ten film na temat śpiewania białym głosem, bo mam nadzieję, że was zaskoczę trochę. Już powoli, słuchajcie, połowa wysiana. Będzie tutaj bardzo kolorowo. Będzie dużo, słuchajcie, takich kolorów jak... Działa mi mikrofon? Działa. Jak pomarańcze, jak różne odcienie czerwieni. Ja nie, niespecjalnie ja lubię takie kolory, powiem wam szczerze, w ogrodzie. Ale pomyślałam sobie, że to ma być łąka kwietna. Wieś śpiewa i tańczy. Po raz kolejny już używam tego określenia. Tak ma być. Ma być pięknie, ma być dużo aksamitek. Aksamitki to jest dopiero, słuchajcie, wieś na maksa, nie? I dziwię się, bo ludzie traktują je jako takie proste, zwykłe, wiejskie kwiaty. A to są, słuchajcie, wspaniałe rośliny. One pomagają naszym, naszym ogrodom, słuchajcie, pomagają naszym warzywom. Odstraszają niechciane, słuchajcie, owady. I kurde, no trzeba je mieć w ogrodzie, koniecznie. Dobra, to jest co? Ubiorek. Kurde, trochę mi się nierówno sypnęło. Tak to rozgrzebię jakoś. Dosieję Maciejką. O, a propos Maciejka.
Leć, Maciejko. No Maciejki to oby tylko wyrosła, słuchajcie, bo nie wiem, te nasiona w ogóle... No dwa tysiące siedemnaście, dwadzieścia siedem, przepraszam, to powinny rosnąć. Idź tam sobie, rośnij wszędzie. Słuchajcie, jeszcze a propos tego, jakie tutaj um, już mam tutaj wsadzone, jak widzicie, tam są poprzesadzane, co? Niezapominajki. Tutaj są jakieś tam e, goździki brodate, które gdzieś mi tam się wysiały, więc żeby ich nie usuwać, to je po prostu przesadziłam. Więc są tutaj też rośliny dwuletnie, jak widzicie. I generalnie jest tutaj sporo takich roślin, które się powinny same rozsiewać później. Więc mam nadzieję, że mi się to uda i że się rzeczywiście same będą rozsiewały. Jak chociażby nasturcja. Zresztą aksamitka też mi się rozsiała i urosła mi w zeszłym sezonie w miejscu, w którym nie myślałam, że mi się pojawi. Więc liczę na to, że one się mimo wszystko trochę porozsiewają. A jeśli nie, to będę sobie co rok, no tutaj tej nasturcji to zaszalałam, cztery nasionka. To będę sobie po prostu, wiecie co, co rok sobie tutaj coś podosiewam. Plan jest taki, że ma to być całe w kwiatach i mam nadzieję, że to się uda. Ło Boże, ło Boże jedyny, tu też tego za dużo nie ma. A to są malutkie nasionka. Więc znając życie, to z tych małych nasion, słuchajcie, ogromne rośliny potem rosną. Na przykład naparstnica albo tytoń ozdobny. No słuchajcie, to są po prostu takie bydlaki. A, a nasionka mają tyci tyci. Już tu generalnie będzie maciejkowo bardzo. Maciejkowo, aksamitkowo. Szkoda, że Maciejka tak kwitko, kwit, kwitko krutnie. Kwitnie krótko. No ale ona mi uzupełni, słuchajcie, tutaj... Mm, bo jest tutaj też sporo roślin, które kwitną później. Na przykład zatrwian chyba później kwitnie, nie? No, w sierpniu dopiero. Tu będzie zatrwianowo. A ja, wiecie, co mi zatrwiany za bardzo nie wychodzą, więc jestem ciekawa, czy mi się udadzą w ogóle. Bo ja zatrwian już któryś rok z rzędu próbowałam, próbowałam robić z rozsad i mi nie wychodziły w ogóle te zatrwiany. Trzy lata chyba z rzędu próbowałam, więc spróbuję prosto do gruntu. Ktoś mi chyba pisał, że do gruntu ee, siał prosto. A ja tam, wiecie, w rozsady się bawiłam i potem się okazywało, że to nie był najlepszy pomysł. I znając życie teraz, jak robię, się, jak robię to trochę na odwal się, to wyjdzie najlepiej. Z reguły tak to wychodzi, że jak się człowiek nie stara, to wychodzi najlepiej. Ale zaraz będzie ciemno, słuchajcie, muszę się pospieszyć. Myślałam, że zrobię więcej rzeczy dzisiaj, a tu proszę bardzo, łączka mi zajęła tyle czasu, że nie ma takiej opcji. Ja w ogóle zawsze bardzo chciałam mieć zatrwian w ogrodzie, bo on jest cudowny na suche bukiety. Można piękne bukiety z niego robić. Więc mam nadzieję, że w tym roku się uda. Zobaczymy.
Dobra, ostatni zatrwian. Dobra, ostatnie poleciały. Idę po jakąś dechę. To nie jest deska, to jest żart. Słuchajcie, nie mogę <laughs> znaleźć innego. Będę robiła to tydzień chyba tutaj. Ale naprawdę ta jest jedyna taka równa, która myślę, że fajnie mi to poubija. Także widzimy się za czterdzieści dni. Jak skończę, to może się uda tak, jakbym chciała wszystko e, potem podlać. <laughs> E, a tak serio, słuchajcie, ja każdą czynność traktuję jako dodatkowy ruch, więc nie uważam, że to jest coś straconego. Boże, i tam dalej nie wiem, jak wejdę. E, więc mogłabym wziąć większą deskę, ale uznajmy, że jest to mój trening dzisiejszy. Trochę się poschylam, trochę mi dupka popracuje. Nieważne, że będzie to trwało milion lat. To nie jest w ogóle ważne. Dobra, moi drodzy. Bez sensu. Nie będę wam tutaj, słuchajcie, pokazywała, jak się wypinam. Zrobię to wszystko. Podleję, już się zaczyna robić naprawdę ciemno, więc niedługo nie będzie mnie widać i tak. No i słuchajcie, i trzymajcie kciuki i co? I mam nadzieję, że wszystko się uda, że ta łączka kwietna wyjdzie nam tutaj naprawdę ładnie. Oczywiście wszystko Wam pokażę. Pokażę Wam, jak nasionka zaczną kiełkować, e, kiedy zaczną, czy zaczną i co z tego w ogóle będzie. Dziękuję Wam za oglądanie. Dziękuję za to, że zostaliście ze mną do końca, bo wiem, że moje filmy nie należą do filmów super e, <laughs> interesujących, więc podziwiam, że do, dotarliście do tego momentu. E, no i słuchajcie, i widzimy się w niedzielę, mam nadzieję. Widzimy się w kolejnym filmie. A tymczasem, słuchajcie, zmachałam się już po tym małym kawałku. <laughs> A tymczasem e, działam dalej i udeptuję sobie tutaj, słuchajcie, tą moją łączkę. A wy się tam trzymajcie cieplutko. E, I widzimy się, albo trochę chłodniej może się trzymajcie, może nie tak cieplutko jak dzisiaj było, bo dzisiaj jest za gorąco zdecydowanie. Ja, słuchajcie, nadal już jest w pół do ósmej, słuchajcie, wieczorem, a mi nadal jest strasznie gorąco. Nie mam krótkiego rękawka, bo komary bardzo tną. Boże, ja nie przestanę gadać chyba nigdy w życiu. Myślę, że będę to robiła jeszcze sto lat, ale to nie szkodzi, bo to wszystko jest dla pięknego ogrodu. Co to było?
Czuję spaliny z Matiza, pierdy weganina i mokry chleb. To na pewno leśne ludki.
O nie! Dziki w ogrodzie!